Witajcie moi drodzy, taka refleksja mi się narzuciła. Takie, nie wiem jak to nazwać, paradoks, że ludzie <clears throat> po prostu po zimowej przerwie chcą już wychodzić na te ciepłe wiosenne dni słoneczne, a tu zakazy wychodzenia, nie? Więc zanosi na to, że te zakazy nie będą za bardzo przestrzegane. Jakby te zakazy były na jesień, zimę narzucone, to ludzie by bardziej je przestrzegali, żeby zimą sobie w domu siedzieć. A teraz ludzie spragnieni po zimie wychodzenia, plus te nakazy, no to ludzie tak za bardzo nie będą chcieli siedzieć w domach. No w Polsce może to jeszcze jakoś bez większego echa przejść, bo w Polsce jest duża izolacja ludzi, samoizolują się też. Lato faktycznie jest ciepłe w Polsce i ten wirus może się nie będzie rozprzestrzeniał, jak ci ludzie będą sobie tam powoli wychodzić na te letnie dni. Ale na przykład tu u nas lato nie jest tak upalne jak w Polsce. Plus ta polityka walki z wirusem brytyjska jest kompletnie inna, więc zanosi na to, że ludzie po prostu po zimie będą chcieli wychodzić na słońce i tak dalej. A tu niestety będą właśnie zarażać siebie innych przez to, że wychodzą, a mówię, po zimie nakazy, zakazy, żeby wychodzić, a tu lato w końcu i będzie im ciężko, także może być problem. Może być problem, tym bardziej, że tutaj no, jest więcej, dużo więcej przypadków niż w Polsce. Zobaczymy, jak będzie się rozwijać sytuacja, ale faktycznie, że między Polską a Wielką Brytanią jest zupełnie inaczej, nie można porównywać tych dwóch miejsc odnośnie efektów walki z wirusem, bo tu będzie mieć moim zdaniem gorsze efekty i później, dużo później zakończone, bo na wiosnę przyszłego roku mówią, że tutaj zakończą walkę z wirusem, a w Polsce już walka z wirusem może się skończyć latem tego roku, więc zupełnie, zupełnie inne sytuacje. Więc problem mają ci ludzie, którzy podróżują między dwoma krajami, nie? Tym i tym. Pozdrawiam. Trzymajcie się.